Cześć! Dzisiaj oglądniemy sobie zestaw cztery jeden cztery pięć pięć, kreatywne pudełko z klockami z Kiciorożkowa. Moi drodzy, w końcu porządny zestaw dla dorosłych liczący czterysta trzydzieści trzy elementy i zawierający potężną ilość postaci z Kiciorożkowa. Zapraszam. Zestaw kreatywne pudełko z klockami z Kiciorożkowa katalogowo kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. czterysta trzydzieści trzy elementy, jakie znajdziemy w tym pudełku, dają nam cenę czterdzieści jeden groszy za jeden element. W zestawie znajdziemy również siedemnaście figurek, główne dwie podstawowe, jak również figurki pozostałych postaci, które widzicie właśnie na swoich ekranach. No i dodatkowo całość zapakowana w świetny brick dwa na cztery w kolorze białym, który chyba pierwszy raz użyty jest właśnie w tym zestawie. Moi drodzy, otwórzmy sobie zatem to pudełko i zobaczmy standardowo już, jak Lego zapakowały nam klocki i co zawiera ten zestawik. No zobaczcie, pudełko również bardzo fajnie oklejone naklejką Unikitty, więc nie jest całe białe. W środku znajdziemy, słuchajcie, worek z numerem trzy, worek z numerem dwa, worek z numerem cztery, worek z numerem pięć i worek z numerem jeden, jak również widzicie tutaj w woreczku numer jeden jest rozdzielacz. Instrukcje do zbudowania w ilości trzech sztuk, książeczka numer jeden, dwa i trzy, czyli moi drodzy pięć woreczków, w których mamy czterysta trzydzieści trzy elementy i trzy instrukcje do zbudowania. Z tyłu mamy reklamę Disney Princess oraz zestawów saszetek z Kicią Rożek, jak również aplikacji Lego Life. No i tutaj w woreczkach numer jeden i dwa widzimy, że mamy do zbudowania postacie, jak i te przeszkody do jazdy na deskorolce. W instrukcji numer dwa, co też się znajduje? Znajduje się do zbudowania duży zamek w kształcie Kici Rożek i w instrukcji numer trzy zobaczmy, mamy spis elementów na końcu, no i do zbudowania akcesoria, które będą się znajdować w naszym mieście. Zobaczcie, tutaj woreczek numer cztery zawiera te akcesoria, woreczek numer pięć T. Ja sobie to teraz zbuduję i widzimy się za chwileczkę. I tak oto prezentuje się po zbudowaniu kreatywne pudełko z klockami z Kiciorożkowa. Słuchajcie, siedemnaście figurek, które otrzymujemy w tym zestawie. Myślę, że w zupełności zaspokoi Wasze zapotrzebowanie na zabawy właśnie zestawami, no bo część figurek, tak jak Piesiorożek, Kiciarożek, czy Pszczółka, czy Misia Kwadrat, czy, czy nawet Mistrz Smutas, jak i Dino Koleś, czy figurka Ricka bądź Kopniaka znajduje się w zestawach wcześniejszych. Tutaj otrzymujemy dodatkowo jeszcze pałac Kici Rożek, mostek, kilka elementów scenerii, stoisko z ciasteczkami, lodami, jak również stoisko z kwiatami i stoisko z hot dogami. Największą budowlą w tym kreatywnym pudełku jest zamek Kici Rożek, zbudowany z różowo-fioletowych klocków. Z tyłu prowadzą schody na górę. Tutaj mamy dwa okienka, które są w oczkach naszej kici. Na górze jakaś parasolka, dwa słoiczki, prawdopodobnie z błyszczącą materią. Na górze niebieski róg, na którym mamy złotą flagę. No i tutaj widzimy długi niebieski jęzor, który prawdopodobnie ma imitować wodę płynącą na tym zamku. Pod spodem widzimy również bramę, przez którą prawdopodobnie możemy wejść do Kiciorożkowa. Trzy elementy, które możemy umieścić w Kiciorożkowie jako sceneria, która tworzy, jak widzicie tutaj, kwiaty, krzaczki, bądź tak jak tutaj różnokolorową choinkę. Konstrukcje wykonane z dużych klocków w zielonych, różowych, żółtych bądź brązowych kolorach. Mamy tutaj również fioletowo-różowy mostek, który nasze postacie mogą przemierzać nad rzeczką, którą oczywiście możemy sobie zbudować w naszym mieście. Jak również znajdziemy dwa elementy skateparku, taką pochylnię oraz, jak widzicie, taką półrampę, na której figurka kopniaka może wykonywać różne ewolucje. Otrzymamy również to stoisko z ciasteczkami, lodami i napojami pod biało-czerwoną parasolką, jak również, moi drodzy, otrzymamy wózek sprzedawcy kwiatów z dwoma dużymi kwiatami, jak również tutaj prawdopodobnie z sadzonkami różnych kwiatuszków w kolorze fioletowym. No i oczywiście dostajemy też wózek czy stoisko sprzedawcy hot dogów na grillu. Jakaś noga z kurczaka nam się grilluje. Mamy dwa pojemniki, musztarda i ketchup oraz przygotowany już dla klienta hot dog.
Tak jak mówiłem, mamy siedemnaście figurek. Kicia Rożek, identyczna jak w zestawie cztery jeden cztery pięć cztery. Znany z zestawu cztery jeden cztery pięć dwa Piesiorożek. Mamy również klocek przedstawiający figurkę Ricka, którego znajdziemy również w zestawie cztery jeden cztery pięć cztery Laboratorium doktor Lisiczki. Figurka Smutasa, znana z zestawu cztery jeden cztery pięć trzy. Nowa figurka, której nie mieliśmy we wcześniejszych zestawach, przedstawiająca postać Stocko, wykonana z niebieskich klocków, dwie rączki, na główce czarny cylinder. Figurka Dino Kolesia, znana z zestawu rowerek księcia Piesia Rożka o katalogowym numerze cztery jeden cztery pięć dwa. Kolejna nowa figurka to figurka Baza na deskorolce. Tułów wykonany z białego klocka, a główka i buźka to nadrukowany klocek jeden na trzy z oczkami i buzią. Pszczółka Bi to postać, którą możemy znaleźć również w zestawie cztery jeden cztery pięć jeden, chmurkowy pojazd Kici Rożek. Mamy również figurkę Kopniaka, którą mogliśmy znaleźć w zestawie rowerek księcia Piesia Rożka. Kolejna figurka to figurka Misi Kwadrat, którą mogliśmy znaleźć w chmurkowym pojeździe Kici Rożek. Klocek dwa na cztery z nadrukiem oczek i buźki to klocek tworzący postać Betsy, która występuje po raz pierwszy właśnie w zestawie cztery jeden cztery pięć pięć. Moi drodzy, jeżeli dobrze przyporządkowałem imiona, to figurka, którą aktualnie macie na ekranach, to postać Pięknisi. Z klocków jeden na jeden, jeden na dwa oraz jeden na trzy otrzymamy żółtą postać figurki Wężyka w czarnym cylindrze na jego główce. Na tym niebieskim stożkowym klocku otrzymujemy po raz pierwszy w tym zestawie postać Penny. Z klocków dwa na cztery mamy również zbudowaną postać Brocka, która także po raz pierwszy pojawia się właśnie w tym zestawie. Szesnasta figurka, którą zawiera to kreatywne pudełko, to postać chmurki Malinki. I ostatnia figurka Burgerowiec. Widzimy tutaj bułeczkę z czarnymi oczami, brązowe trójkątne klocki, które tworzą jakąś kokardkę bądź włoski tej figurki. Mamy również dwa klocki, które imitują pomidorki, dwie płytki dwa na dwa, które są tutaj plasterkami żółtego sera. No i zielone klocki tworzą sałatę na spodzie tej bułeczki. Całość zbudowana na płytce dwa na cztery.
Dziewięć figurek, które widzicie tutaj z przodu, otrzymujemy po raz pierwszy właśnie w zestawie Kreatywne pudełko z Kiciorożkowa, a pozostałe osiem figurek, które znajdują się z tyłu, możemy otrzymać we wcześniejszych zestawach, jeżeli oczywiście posiadamy je w naszej kolekcji. Jak widzicie, bardzo fajnie w całości prezentuje się ten zestaw. czterysta trzydzieści trzy elementy, wśród których, tak jak widzieliście, znajdziemy siedemnaście figurek, znajdziemy również elementy scenerii, no i ten tutaj duży pałac Kici Rożek. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeżeli film się podobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania mojego kanału i do usłyszenia. Cześć!